Do zdarzenia doszło około godziny dziesiątej na drodze w kierunku miejscowości Pieszków, około półtora kilometra za Osiekiem.
Na łuku drogi z niewiadomych przyczyn stracił panowanie nad pojazdem, wypadł z drogi, e, uderzył w przydrożne drzewo. E, no tutaj niestety mężczyzna w wyniku odniesionych obrażeń zmarł na miejscu.
Fordem na lubińskich tablicach jechał dwudziestoczteroletni mężczyzna. Stan auta może sugerować, że kierowca jechał z dużą prędkością. Policja nie potwierdza, by ktoś jeszcze brał udział w wypadku.
Na chwilę obecną wiemy, że mężczyzna z całą pewnością jechał sam. E, natomiast czy jeszcze ktoś w tym zdarzeniu drogowym brał udział, będziemy to ustalać. Na chwilę obecną nie mamy takich informacji.
Na miejscu pracuje grupa dochodzeniowo-śledcza. Ze względu na wypadek kierowcy muszą się liczyć z utrudnieniami na drodze. Policja kieruje kierowców na objazdy.
Things can happen fast.
Gordon Haskell, muzyk, wokalista, autor tekstów, podróżnik. Jeden z najbardziej enigmatycznych członków legendarnej angielskiej grupy King Crimson. Zapraszamy na koncert Gordona Haskella do Centrum Kultury Muza w Lubinie dziesiątego października o godzinie dziewiętnastej.
Hi, Gordon Haskell. Zapraszam na mój koncert.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek dwadzieścia osiem, telefon siedemdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. Szczegóły na m p o kropka lubin kropka p l.